Wróciłem do Drumpad Machine, a właściwie chciałem wam pokazać. Gra, w którą grałem kiedyś bardzo długo, teraz już nie aż tak bardzo, ale widzę, że tutaj się pojawiło coś niecoś. W ogóle bardzo dużo utworów się pojawiło, jak mnie nie było przez taki długi czas ostatnio, ale no, pamiętam, jak kiedyś miałem prawie wszystkie piosenki, które były, w ogóle te muzyki, no. Teraz już tak nie jest jak kiedyś, ale no. Teraz pokażę wam drugą. Też od EasyBrain. Kochani twórcy, normalnie Groovepad się nazywa też. I pamiętam, jak też na początku grałem. Tutaj też jest sporo tych. Hmm. Ja mam tylko dwie, a kiedyś miałem kilka, jak jeszcze grałem. Potem odinstalowałem obie, przez długi czas nie grałem, potem zainstalowałem ponownie i znowu zacząłem grać. Hmm, piękne czasy, nie? Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i narka.